Siemka guys, z tej strony Julia i długo mi nie było, wiem, przepraszam za to, ale musiałam poprawiać ocenę, żeby mi tam zaliczyli na pierwszy semestr, bo na drugi semestr już nie mogę, bo mam praktyki i wiecie, technikum żywienia i obsług gastronomicznych, więc i tak mam praktyki, zaczynam od maja jako kucharka w przedszkolu właśnie. I się tak tym jaram, ale tu mamy już święta, guys, Wigilię, Boże Narodzenie i takie tam duperele. Prezenty oczywiście już mam kupione dla rodzinów i dla kolegi z klasy, bo wylosowałam, ale tego już zdradzić nie mogę. Nie mogę, nie mogę, bo wtedy by oni by weszli właśnie na YouTube'a i duperele były. <laughs> Zaczynając co nieco właśnie jeszcze raz przepraszam, że mi nie było. I to jest chyba moje trzecie nagranie, trzecia próba i teraz musi wyjść wszystko perfekcyjnie, bo jak nie, no to się załamie, ale na pewno będzie mnie dobrze słuchać, bo za pierwszym razem nie było mnie słuchać, było jakieś uboczenie, a za drugim razem, czyli dokładnie niecałą godzinę temu, nagrywałam się, ale nie nagrał mi się dźwięk. To znaczy był dźwięk, ale było za słabo słuchać i były cały czas szumy. I o Boże, się załamałam. Taka załamka, guys, naprawdę. Taka załamka. Dobra, to jak widzicie nasza Sue. Niestety pograłam sobie trochę, więc wam niektóre rzeczy nie pokażę. To jest nasza właśnie Sue kochana. Przebrana już ładnie, świątecznie. Gramy w eventa. Już mamy, zdobyliśmy, możemy wygrać właśnie ilustrację z Quentinem i Arminem. Arminem, tak. 7 śnieżek mam, czyli to znaczy, że jakaś będzie jakiś kolejny konkurs, który odbędzie się 25 chyba grudnia bodajże. Chyba tak, bo dobrze pamiętam. Dobrze pamiętam, tak. Bardzo dużo kasy mamy. Kwiatka już sobie też pograliśmy. Nie trzeba. No i widzicie ładną panoramę. Śnieżek pada. <laughs> Dobra, jest w Pokemony. Pokażę Wam moje Pokemony. Tu może przerwę. No i takie tam duperelenia. Moja drużyna Pokemonów to tak to wygląda. Jestem taka happy. Hej! Ej! Ej, ja mam dziewczynę. Ja mam dziewczynę. A, jestem taka happy. Jestem, teraz odpaliłam głupotę swoją, ale dobra. To za skład. I tu. Drużyna. Mam dziewczynę. Jej!
Jak się cieszę. <laughs> Bo uwielbiam zbierać dziewczyny i chłopaków, ale no więcej tutaj mam chłopaków niż dziewczyn, więc takie szczęście moje, że akurat dziewczyna wypadnie. Mam piąte wyzwanie w elitarnej czwórce. Jak widzicie, tutaj u profesora Oaka mamy zadanie numer 18, dostarcz profesorowi właśnie 4 z minimum, 4 Oddishów z minimum 5 poziomem i 3 Venomaty z minimum 5 poziomem ogólnie. Akurat mam właśnie, jak tu widzicie, 4, ale jeden mu damy do targu. No, no, no. No i to tak to wygląda. A tablica Pokemonów to wygląda tak dokładnie, tak, tak. I 42 złapane, przez co nie zdobyliśmy tutaj, bo to jest dobrze, a to jest mój pierwszy kont właśnie. I nie zdobyliśmy AP Pom, nie dało się, uciekła nam z wianą. Za drugim razem, czyli 50 gatunków jak będę miała, to będzie Snowball. I on musi być, musi! No w przeciwnym razie można tak chodzić sobie i szukać. Mam 42 Pokemony złapane, z gatunków złapanych. Jak widzicie, tutaj miałam Torgłę, Sunkern'a, Ariados, no, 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 no. I bym mogła wymieniać, bo ja znam świetnie Pokemony, tylko, bo oglądam oczywiście. <laughs> Tak, anime, anime, uwielbiam anime, naprawdę, uwielbiam. Naruto też oglądam. Się chcę dowiedzieć, co i kto tam w ogóle przychodzi i jak to będzie dalej wyglądało. Na razie jest taka saga właśnie Sasuke Shiden i się chcę dowiedzieć właśnie, co tam jest ciekawego. Boże, Sasuke i Sakura będą razem, o, ja jestem tak happy. <laughs> Tak się jaram, masakra, guys. Dobra, tu mamy, to nie, możemy dać tam dalej, bo to jest moje pierwsze konto. Jak na razie przechodzimy do drugiego. I miałam takie szczęście, guys, że właśnie w Pokemonach miałam zaliczkę. Zaliczkę z panem, z silnym Pokemonem, ale niestety nie złapałam. Uciekł mi, tak, zwiał mi. I tak się prezentuje. Tutaj też miałam jedną odznakę w tym pierwszym koncie. Mam jedną, mam jedną. Co tu mamy? Moja tablica. Mój brat wrócił i jeszcze go będziemy mieli pizzę. Yeah! Świętujemy dokładnie. Tak, świętujemy. Yeah! Dobra, przechodząc dalej. No, zapomniałam, o czym mówiłam.
Moja wina. Ale dobra, możecie do mnie właśnie pisać właśnie jak tu, że co i jak, shiny, właśnie shiny Pokemona miałam i dupa zwiał mi też, zwiał mi shiny, abym chciała mieć, chociaż to trzeba mieć takie naprawdę szczęście, żeby złapać shiny Pokemona. Zarówno, no. A pytanie jeszcze do Was mam, a jak się zdobywa właśnie przedmioty, dzięki którym można właśnie, nasz Pokemon może ewoluować? Bo ja nie mam totalnie pojęcia, to znaczy mam pojęcie, ale nie wiem, jak je znaleźć. Czy trzeba szukać jakoś, czy co? Czy może jest coś, dzięki czemu można wysyłać, tak jak na przykład w Eldri, jak widzicie, świąteczny event, tak, że możemy wysyłać tak dokładnie nasze Pokemony. No właśnie, ja nie wiem, ja nie mam zielonego, ja nie mam pojęcia, naprawdę jaka jest, naprawdę, nie mam pojęcia, zielonego pojęcia nie mam. No dobra, ale to zabawa będzie na tyle. Ja. Albo tam zaznaczyłam, dobra, chyba tak. Tu mamy Shakes and Fidget, wielkie plany, możemy mieć pupile własne. Yeah! Mam akurat ogólnie takie, można mnie atakować, polecam. Polecam, atakujcie mnie! Yeah! <laughs> Żartuję, guys, naprawdę. Ja pierdzielę. Można ogólnie karmić nasze Pokemony. Ja. Serio, można je karmić. Można, można. Tu otworzymy sobie. Ale również Wam, guys, dziękuję za 94 subskrypcje, bo dawno mnie nie było i tyle wbijaliście i ja tak patrzę, o luju, ile subskrypcji, ile wyświetleń, oh my goodness. I jak widzicie, bo wcześniej też sprawdzałam, nagrywałam, ale się nie nagrało, właśnie tam trochę więcej opowiedziałam, ale dobra, ja już tutaj skrócę, skrócę, żeby nie było. Jak zwykle na pierwszym miejscu Sulin między mną a tobą, a na drugim Home z na dobre i na złe. Boże, jak ja to kocham. W ogóle teraz takie się tam dzieją, oglądam również takie pierdółki, nie pierdółki. Mam pełno stron ulubionych właśnie z creepypastą, bo uwielbiam creepypastę, ja kocham creepypastę, guys. A wy kochacie? Jeżeli jesteście fanami creepypast i anime lub bądź mangi, no to no to wiecie, gdzie wchodzić, do mnie, nie? Bo ja ogólnie zakładam, nie? Ogólnie mam również takie stare filmiki, jak na przykład rok temu na przykład, takie coś, jak Ao no Exorcist Take Off, czyli z piosenki Take Off właśnie z Ao no Exorcist, że tam mam kilka właśnie Obrazków i wybaczcie, tak, to może być to trochę i moja wina, bo nie dawałam za dużo, bo nie mogłam znaleźć, a ja robiłam niektóre takie filmiki na tak szybko, szybko, bo się spieszyłam, bo zaraz coś tam wyjdę albo cokolwiek, nie. Niektórzy właśnie youtuberzy też tak szybko, na szybko, szybko robią, bo zaraz coś się stanie, że gdzieś muszą wyjść albo mają jakieś ogólne ważne, coś tam inne ważne rzeczy na głowie. No i na razie jest fajnie, spoko, podoba mi się. Muszę więcej właśnie takich vlogów zrobić, bo dawno, dawno właśnie takich vlogów nie było. Dokładnie. A ja Wam pokazuję, jak się to u mnie gra. Mam konto właśnie na SimQsach, ale <laughs> nie tego, nie ten tego. Nie dodaję, bo nie wiem, jak to się robi. Inni to są profesjonalistami. O, i to już walczyli, tak. Zawsze nie lubię to, jak to tak grają, a ja na przykład nagrywam. O, kufer ołowiu. Zobaczymy, czy tutaj coś znajdziemy. Tu się dzieje, tu się dzieje, nie dzieje. O. No, dużo minęło, guys. Dużo, bardzo dużo. Czy już tu mam 14 D, w niektóre gram, w niektóre nie. Gry, bo mi się ogólnie nie chce. Tak mi się strasznie nie chce, guys. No. Tu coś okończymy. O, złapaliśmy. Złapaliśmy i złapaliśmy. Zobaczymy, ile tu mamy. O, 14 już. Nie, nie chcę ulepszać. Tu mam tak, tak. Dobra. Może być. Zobaczmy tu. Uda nam się. Yeah. Biegacz. Yo. Melolo. Ukradnie. Serio. Dobra. Ja cię kręcę. <laughs> Chciałam uwolnić, ja pierdzielę, serio się nie da. Jak ktoś jest w więzieniu i to, a w dupie to mam. Ja pierdzielę, jaką wpadkę zrobiłam. Chciałam się uratować. Być miła, kochana, ja pierdzielę. No, ej, ale moje oczy tu w tej grze są podejrzane. Bardzo podejrzane. I jak kosmita, ja pierdzielę. No i co do tego, do Świąt Bożego Narodzenia, to ja sobie właśnie kupiłam mangi, żeby sobie czytać właśnie kontynuacja Domu Strażniku Momochi, tom 6. I Ty i ja i ty, etc., czy coś w tym stylu, właśnie książka Otaku to jest i chłopaki. Czyli miłość między dwójką chłopaków, tak jakby, o, I love you, kurde, guys. Porządek kopnięcia, tak. I myślę jeszcze, żeby zmienić właśnie tą tapetę, sweet tapetę, na właśnie świąteczną Merry Christmas everyone i ble, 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 yeah. I chyba, nie wiem. Możecie wchodzić również na moje fanpage, pamiętajcie, obserwować mnie na Instagrama też, bo się poleca. No pamiętajcie, żeby również subskrybować, komentować, lajkować. I zostawiać mi również komentarze, nie? I no, chyba było to na tyle. No to siema, Emanelo i narka. No, trzymajcie się, guys. Cześć!